Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim kanale w kolejnym speedbuildzie. Słuchajcie, na razie na wstępie ogłoszenia. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, bardzo Wam dziękuję, że przyszliście, że kliknęliście na link, czy też w wyszukiwarce YouTube'a, być może z którejś z grupy na Facebooku. Mam nadzieję, że z nami zostaniecie. Bardzo będę wdzięczna za wszelkie subskrypcje, komentarze, oczywiście łapki w górę, bo wiem wtedy, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba i w razie czego w jakim kierunku dalej ma kanał iść. To tak, jeżeli chodzi o sprawy ważne i ważniejsze. Dzisiejszy speedbuild jest dość długi, dlatego przygotowałam się odpowiednio. Jestem w mojej wspaniałej, fantastycznej piżamce z Rickiem i Mortim. Mam jakieś dziwne zwierzę na nogach, chyba to był jednorożec w zamyśle producenta tych kapci. Przygotowałam sobie oczywiście szklaneczkę mleka 3,5%, słuchajcie, szalejemy po urlopie, po weekendzie. I cóż, no, przyszło komentować speedbuild. Jeżeli chodzi o parcelę, to jest 64 na 64, ponieważ domek wydawał mi się w pierwszym moim zamyśle bardzo duży. Zaczęłam go budować na początku na parceli 20 na 30 i stwierdziłam, trochę mało. Później go przeprowadziłam na parcelę 30 na 40. Nadal było mi za mało, więc stwierdziłam, 64 na 64, może się zmieści. Okazało się, że na tą parcelę mój zamysł jest trochę za mały, ale postanowiłam zrobić jezioro. Tak, ta chwila niepewności, wiecie, specjalnie tutaj zatrzymałam głos, aby poczuć można było te emocje związane z jeziorem. I powiem Wam, że bardzo mi się to jezioro podoba. Nie wiem jak z funkcjonalnością, bo nie sprawdzałam. Wstawiłam tam możliwość łowienia ryb. Przed wstawieniem do galerii oczywiście spróbuję jeszcze na simie, czy da radę łowić. No ale jeżeli nie, wygląda ładnie. Zawsze też bez problemu można usunąć pewne rzeczy z debuga i zrobić po prostu basen. Ogólnie zamysł domu był po pierwsze drewno. Całym zamysłem było drewno. Bardzo lubię tą okładzinę taką drewno podobną, czy też drewnianą z życia eko. Jest po prostu śliczna w każdej kolorystyce i bardzo chciałam ją wykorzystać. Naprawdę, bardzo chciałam ją wykorzystać. Poza tym poszedł beton, tynk. Była myśl o pewnym, żeby było trochę industrialnie, ale jednak wyszła taka trochę bardziej nowoczesna chata w górach, posiadłość w górach. Może coś bardziej w tym stylu. Myśląc o simach, właśnie tak myślałam, że to bardziej ludzie zmęczeni miastem, tym całym tłokiem, tym wyścigiem szczurów i po prostu przeprowadzili się na przedmieścia, właśnie bardziej górzyste. No, całość się dzieje w Windenburgu, tutaj buduję, więc w sumie taki klimacik przedmieścia, no można powiedzieć, że nawet pasuje. Oczywiście musiałam nadawać dużo detali i powiem Wam, że Testuję cały czas nowy program do nagrywania. Movavi Screen Recorder i jestem z niego bardzo zadowolona. Jest lepszy niż OBS. Problem jest tylko taki, że jeszcze nie ogarnęłam skrótów klawiszowych, ale wszystko przede mną. Domek składa się oczywiście z salonu, miejsca z jadalnią, pralni. Oczywiście pralnia musi być. Pralki są bardzo niegrzeczne, bo nie mają zasłonek i są nagie. Tak, oczywiście. I jak najbardziej dedykuję tą pralnię tobie, Karolino. Mojej nieodwzajemnionej internetowej miłości. Tak, oczywiście. W każdym razie, najważniejsze, kuchnia. W kuchni trochę pokombinowałam, ponieważ widziałam albo u Evelyn, albo u Simlisi, nie Lily Simsy, tylko Simlisi, właśnie wykorzystanie tych takich ozdobnych paneli ściennych, tych takich pierdofiksów, które właśnie przyszły w życiu eko, jako drzwi do szafki. I powiem wam, bardzo mi się to spodobało. Wyobraziłam sobie takie przesuwane drzwi. Moi dziadkowie kiedyś na działce mieli takie chamskie przesuwane drzwi w kuchni. Lewo, prawo. Żeby dostać się do czegoś do środka, to była po prostu masakra. Tak samo jest na przykład w terrariach. Też lewo, prawo takie drzwi. Niektóre szafy mają. I sobie tak pomyślałam, że fajnie by było to wykorzystać. Bardzo mi się podoba ta kolorystyka drewna, ale jak bardzo mnie denerwuje. Jak mnie bardzo w Simsach denerwuje, że co przedmiot to ma prawie że inną kolorystykę drewna. Ja wiem, że w życiu tak wygląda, że Ikea i Vox nie będą miały podobnych mebli. No chyba że białe. Ale nawet tutaj są odcienia białego. Ja wiem, że jest jakiś waniliowy, jest jakiś szaro-biały, jest jakiś wchodzący w błękit, tytanowa biel, jakaś tam inna. Nie wiem, lodowa biel, budyniowa biel, czy coś w tym stylu. Budyń to ja jem na deser, no ale okej, niech tak będzie. I tak samo jest w Simsach. Twórcy po prostu stwierdzili, że dadzą 450 odcieni białego, no bo czemu nie? Tak. Domek ma dwie łazienki. Dwie? Nie, trzy. Bo w głównej sypialni, powiedzmy, państwa domu jest łazienka, jest taka dusza na górze i pół łazienka na dole. No wiecie, goście, te sprawy. Jeżeli bym miała własny domek, to też bym chciała mieć pół łazienkę na dole. Może ze względu na to, żeby się nie ganiać przede wszystkim, jeżeli komuś się będzie nagle chciało siku w trakcie gotowania czy coś, no to żebym nie zostawiła garów na piecu, bo znając mnie zapomnę później i będzie mój chłop jadł znowu przypalone pierogi. Kochanie, mam nadzieję, że ci ruskie bardzo smakowały dzisiaj, buziaczki. W każdym razie, wiecie jak to bywa. Po prostu coś się zapomni, bach, przyciśnie, no to trzeba iść. A tak to po schodach latać. Wiecie, to jak są na przykład te różne gry typu jakiś Assassin's Creed, Prince of Persia i oni tak biegają po tych wszystkich budynkach, po tych komnatach, to w Prince of Persia najczęściej było. I tak biegają i w pewnym momencie grając zastanawiam się, jak oni szli do łazienki w nocy. Słuchajcie, jak przyciśnie, no to po prostu idzie się do łazienki, a tutaj nagle musisz przeskoczyć 10 przepaści, odblokować dwa mosty i jeszcze gdzieś na dodatek wspiąć się po linach.
Brawo! Jeżeli chcecie jeszcze się siku, to mała bieda, gorzej jak dwójka. I to z turbodoładowaniem. Współczuję. No ale mówiąc o różnych takich turbodoładowaniach, no to właśnie głównie wykorzystywałam tutaj życie eko, podstawkę i śnieżną eskapadę. Bardzo mi się meble ze śnieżnej eskapady podobają, są eleganckie. Powiem wam, ta toaleta dopiero zauważyłam przy tej budowli, że ma jakąś elektryczny pierdofiksy z boku. I przypomniał mi się pewien film, gdzie były trzy muszelki bodajże przy toalecie. Tak, takie wiecie, brewki, brewki dla starszych widzów. Jeżeli wiecie, co to za film, proszę napisać w komentarzu, będę wdzięczna. Mówiąc o komentarzach i subach, jest nas prawie 50 osób i tutaj bardziej jest informacja do mojego samca alfa. Samcze alfa, biorę kredytówkę, bo jak stuknie setka, to zrobimy jakieś rozdanie kitów, czy też może jakichś akcesoriów. Coś by można było, no więc kochanie, brewki, brewki. <laughs> Nie zdziw się, jak ci któregoś dnia trochę zniknie pieniędzy z konta, ale będę potrzebowała te cebuliony. No jak się chce prowadzić kanał i chce się poważnie do tego podchodzić, no to jednak czasami trzeba zainwestować. Mówiąc o inwestycjach, słuchajcie, mam dwóch Patreonów. Rysuję jeszcze i komuś się moje bohomazy podobają. I stwierdził, że mnie zasponsoruje. Więc tak, mam w swoim życiu dwóch Patreonów. Bardzo wam dziękuję. Wiem, że mnie nie słyszycie, bo nie oglądacie tego kanału i jeden na pewno siedzi w Ameryce. <laughs> Bardzo, bardzo dziękuję. Później podziękuję jeszcze po amerykańsku, ale już nie na kanale. No, więc część jadalniana jest połączona z salonem, bo tak omijam trochę ten temat, ale no, miałam też gadać o wszystkim i o niczym, to czemu nie? Ja tam gadać lubię. To zresztą moja rodzina nieliczna, ale śliczna doskonale wie. Więc połączyłam salon z jadalnią. Pomyślałam jeszcze tutaj trochę książek, trochę takich różnych dupereli. Chciałam dać te obrazy takie podwójne, one fajnie wyglądają, jak stoją właśnie na jakiejś szafce, ale jakoś tak mi to psuło dekor. Książki, świeczki, powiem wam tak, świeczki pod obrazem, no czemu nie? W sumie, jak dom ubezpieczony, to co się przejmować. Nie pamiętam, czy dałam tutaj klimatyzację, ale chyba nie dałam. Więc jeżeli ktoś by ściągał i potrzebował klimę, no to słuchajcie. Zagospodarowałam oczywiście też przestrzeń pod schodami. Nie wiem, czy kot może wchodzić, bo kota w tej rodzinie, na której testowałam większość rzeczy, poza jeziorem, testowałam, nie było kota. Może dodam, może nie dodam. Zobaczę, jak będzie z czasem, no bo wiecie, muszę też cebuliony jeszcze zarabiać, więc wygląda to jak wygląda. Ale mam już dwóch patronów. Słuchajcie, to jest zawsze pierwszy krok. Może się kiedyś okazać, że jednak skończę jako stuprocentowa rysowniczko, graficzko, inna hybryda, bliżej nieokreślony homoseksualny zwierzątko, a na dodatek buddysta. Więc zobaczymy, jak to będzie.
I mam nadzieję, że macie więcej niż 16 lat, bo czasami te teksty, co ja tutaj rzucam, no to są nie do końca legalne. I chyba będę musiała gdzieś zaznaczyć, że powiedzmy konto od 16 roku życia. Właśnie, właśnie, tam koty kotami, Karolina. Pomieszczenie dedykowane tobie. Jakbym miała jakieś literki mody czy cokolwiek, to bym tutaj piękne twoje imię napisała. Z bardzo niegrzecznymi dzisiaj czekoladowo-brązowymi pralkami. Powiem wam, ten kolor jest fajny. Nie przepadam za brązem. Ale to drewno, te pralki, to naprawdę fajnie wygląda. I co jak co, ja bym zabiła za suszarkę. Autentycznie, słuchajcie, oddaję duszę za to, żeby ktoś mi kupił suszarkę. Kupić to jedno, ale zmieścił w moim mikrodomku, mikromieszkanku. Powiem wam, że to mieszkanie jest fantastyczne. Jakbym miała psa, powiedzmy owczarka niemieckiego, to tyłek byłby w przedpokoju, jedna łapa byłaby w kuchni, a pysk na kanapie w pokoju. Tak. I byłby naprawdę kochanym pieskiem. Ale tego nie robię, bo jestem leniwą bułą, mieszkam na trzecim piętrze. I powiem wam, schodzenie z trzeciego piętra po przejściu COVID-a nie polecam. Oczywiście jakieś tam oświetlenie. Zanim zrobiłam górę, bardzo mi się zachciało zrobić ogród. Użyć właśnie tych kamiennych, tego kamiennego płotku, taki, wiecie, taki trochę angielsko-szkocki klimat, właśnie taki górzysty. Powiem wam, chciałabym kiedyś odwzorować taką typową góralską chatę, polską góralską chatę, ale jeżeli ktoś jest z tamtych rejonów, to podejrzewam, żeby mnie zagryzł i wysłałby mi jakiegoś chamskiego wirusa. Ponieważ w Zakopanem byłam raz jako mały dzieciak i byłam bodajże w Krynica Zdrój. Tak, w Krynicy Zdrój. Jakie tam były piękne te chaty. Jakie to wszystko było tam kolorowe. Matko kochana, niech się wszystkie miasta uczą. Słuchajcie, tam nie było, owszem, ja byłam w tym miejscu powiedzmy dla turystów, nie? Więc uśmiechało się do mnie bardzo dużo miłych panów, jeżdżąc bryczkami i tak dalej. Mam nadzieję, że przynajmniej dbali o te konie, chociaż ładnie wyglądały na zadbane, też nie były jakieś tam biedne, wychudzone, więc na pewno. I powiem wam, że nawet ja tam nie widziałam żadnej artystycznej wizji dresiarzy. No bo wiecie, jest taki Sebix, który bierze markery i pisze kocham cię Karyna. No, na tej zasadzie. Czy jeden z moich ulubionych tekstów, widzę w parze herbatę w wodzie po pierogach. Więc wiecie, no tego typu. Więc naprawdę było bardzo ładnie. Podejrzewam, że jakby się poszło tam w takie miejsca mieszkalne, to <laughs> już bym zobaczyła, o, to nasi byli. Cześć chłopaki, nasi tu byli. No ale tam nie było. Słuchajcie, to naprawdę ślicznie wyglądało. Więc jak nie byliście, no to jak najbardziej, słuchajcie, jedźcie w góry. Tam jest ślicznie. Nad morzem też. Ale uważajcie, bo jeszcze to cholerstwo pod tytułem koronawirus chodzi i nie wygląda, żeby chciało zbytnio odpuścić. Ja tak optymistyczna w tym temacie nie jestem, ale Wiecie co, jednak wracamy do tematu Simsów, bo to już jest tak temat oklepany i wszędzie się pojawiający, <laughs> że nawet na YouTubie w speedbuildzie musi. No ale to taki urok, jak ma się w domu kota o imieniu COVID. Przynajmniej wiem, w jakim roku się urodził i nigdy nie zapomnę, czy będzie miał 10 lat, czy będzie miał 11. Zawsze będę pamiętała, w jakim feralnym roku się urodził. Jeżeli chodzi o jeziorko, trochę tu nakombinowałam, troszkę tam dałam jakiś tam łódkę dałam na dno basenu, inne tego typu pierdoły. Wykorzystałam podłogę imitującą kamień, ściany to samo. Ogólnie ogród nie jest super zagospodarowany. Kusiło mnie dać basen. Naprawdę, bardzo mnie kusiło, ale stwierdziłam, że to nie jest ten klimat domu. To jest właśnie dom, gdzie potrzebuję dużej, pięknej szklarni. I pani domu tam hoduje duże, piękne kwiaty. Jakieś peonie, chryzantemy, róże. Czy kartofle? To chyba nie. Słuchajcie, kartofle mają bardzo ładne rośliny, są bardzo ładną roślinką. Wiem, bo intensywnie kwitną mi na półce. I bardzo ładnie wyglądają. Więc Małgosiu Rozenek, bardzo przepraszam, ale nic się nie nauczyłam z twoich programów. Przynajmniej pod względem przechowywania kartofli. Jak zmieścić dwie osoby, 9 kotów i 16 jaszczurek w małym mieszkaniu? A to się nauczyłam. Ale tu bardziej mi kompaktowe wnętrza pomogły niż cokolwiek innego. Jeżeli chodzi o ogród, jest szklarnia, jest miejsce poza szklarnią na sadzenie i jest taka szopa. Szopa z takimi dodatkami standardowymi do robienia właśnie wiązanek z kwiatów i tym takim ładnym pierdofiksem z życia eko. Tak, życie eko ma naprawdę bardzo ładne rzeczy. I wszystko można powiedzieć o tym życiu eko. Ale no, postarali się, niektóre te półki, nawet powiem wam te łóżka, te rzeczy zrobione w tym fabrykatorze, to wszystko tak pachnie taką Ikeą. Wygląda fajnie i pachnie Ikeą. Ikea, nasza miłość. Jeżeli nie masz za dużo kasy, Ikea zawsze pomoże. Wykorzystałam też tą taką studnię na życzenia. Powiem wam, nigdy nie korzystałam z niej w grze, ale chyba będę musiała jakiegoś sima do niej wpuścić i sprawdzić, czy zginie, czy umrze. Miało być jacuzzi, ale też mi jakoś nie pasowało do tego ogródka. No myślałam, że może tutaj zrobię jakieś podest, coś, jakieś kamyczki jeszcze pomyślę z tym jacuzzi, ale nie, po prostu mi nie pasowało. To nie ten styl domu. Bardziej to jest styl domu właśnie taki właśnie pachnie mi, że brakuje gór tam dookoła. Nawet mogłabym powiedzieć, że o matko, jak się nazywa w tym życie w plenerze? Bodajże. Powiem wam, że też nigdy nie wyjechałam na wakacje z moimi simami do tego otoczenia, ale tak coś w tym klimacie myślałam. Coś w tym klimacie, w czym ten klimat jednak trochę <laughs> kosztował.
I rodzinka no, musiałaby być w miarę dziana tutaj mieszkająca. Nie wiem, ile by wyszedł rachunek. Powiem wam, ale już współczuję tym simom. Więc dużo obrazów i dużo kwiatków. Jak chodzi o dzieciaki, jeden pokój zrobiłam tak bardziej pod nastolatka, jeden pod małe dziecko i jeden pod dwójkę, mogą być bliźnięta, takie trochę starsze. Cały czas mam nadzieję, że te wszystkie przecieki odnośnie generacji okażą się prawdziwe, ponieważ brakuje mi czegoś pomiędzy dzieckiem a nastolatkiem. Wiecie, no jest taki moment w życiu, że tu jeszcze się zbiera Pokemony, a tutaj już się myśli, jak umówić na randkę. Albo kocha się w jakimś Justinie Timberlake'u, czy nie wiem, kto tam teraz jest modny. Dajcie znać w komentarzach, bo oczywiście ja, stary koń, no średnio jestem na czasie. No ale w każdym razie, w kimś się tam zawsze, zawsze się kocha. I to jest taki właśnie moment, że no, ta walka wewnętrzna pod tytułem, czy obejrzeć kolejny odcinek Dragon Balla, czy jednak poślinić się do aktora jakiegoś, no to są już dylematy. I właśnie brakuje mi tego elementu. Bo wiecie, nastolatek w Simsach to tak mi wygląda 15, 18. Tak, to mi pasuje. Młody dorosły, no to powiedzmy tak plus minus to 18, no już można powiedzieć 21, 30, a dorosły no to idziemy wzwyż. No i powiedzmy plus 50, plus 60 już senior. I brakuje mi, jak jest dziecko, no to okej, powiedzmy toddler, no to jest ten najgorszy wiek pod tytułem a co ta? A dlaczego? I to taki wiek zadawania pytań. Jak macie młodsze rodzeństwo, to wiecie, o co chodzi. Ja mam bratanicę. Na szczęście nie jest aż tak już mała. Już jest odpowiednio prawie dorosłą kobietą. <laughs> Już jest pannicą, więc już nie ma etapu pod tytułem a co, a co to, a ciociu, a dlaczego, a to, a tamto. No tego już nie ma. I toddlera to rozumiem, tego małego dzieciaka. To jest właśnie ten wiek. I właśnie brakuje mi czegoś, bo powiedzmy ten dzieciak to takim przypomina, no dobra, już powiedzmy 12-14 lat. A między tym 5 a 10 powiedzmy, no już 10 niech będzie. 5 a 10, wiecie, to podstawówka, taka wczesna podstawówka. Tak mi brakuje, po prostu brakuje. Ja wiem, że jeżeli ktoś wykonuje challenge pod tytułem 100 dzieci, to będzie dla niego zgroza i w ogóle najgorsze, co może być w życiu. Ale jednak brakuje. Mam też nadzieję, że jednak plotki o The Sims 5 nie okażą się prawdziwe odnośnie tego online. No chyba że online'ówka będzie na zasadzie, że randomowe simy nie będą się pokazywały randomowe, bo sobie gra tak wymyśliła, tylko na przykład, nie wiem, na pustych parcelach będą się pokazywały domki randomowe i simy randomowe z galerii. Wiecie, wstawiamy bach do galerii, ja na przykład wstawiam ten domek i nagle u osoby XYZ zamieszkującej w Arabii Saudyjskiej, w Arabii mają Simsy? Mają. Czy w Rosji, czy gdziekolwiek indziej, nagle ten domek się pokazuje z tymi simami, których tutaj wprowadzę. Albo też z simami od kogoś z Nebraski. Bo czemu nie? No. Więc amerykańskie simy... Nebraska co w Ameryce?
Wiecie, że ja nawet globusa w domu już nie mam? Matko kochana. Dobra, bo wyjdę jeszcze na kompletnie, ale z geografii ja nigdy nie byłam dobra. W każdym razie, wiecie, jakieś, nie wiem, z Atlanty czy skąd inąd jakiś sim się pojawi, a domek będzie z Polski, a osoba w ogóle będzie grała w Chinach. To byłoby fantastyczne. Taka randomowość, zupełna randomowość. To byłoby fajne. Fajne by były też, że powiedzmy, można by było jakoś kooperację robić, ale też nie wyobrażam sobie czekania x czasu na to, żeby mój sim zrobił siku, ponieważ inna osoba w tym czasie prowadzi w innym domku rodzinę i one muszą się po drodze spotkać, te simy, i czekać x godzin, bo kiedy mój sim śpi, to w tym czasie sim innej osoby z pracy. Serio? Nie, w tym, nie, błagam, nie idź w tym kierunku! Zawróć! Jedno życie masz, a tak nim szastasz. Proszę! Więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że też piątka nie wyjdzie za wcześnie, ponieważ ten zakalec pod tytułem Sims 4 też trzeba zjeść i trzeba jednak ładnie udekorować to ciasto. Brakuje jeszcze sporej ilości rzeczy. W wywiadach mówili, że będzie jeszcze sporo kontentu. Zobaczymy. No ale w każdym razie nadzieje są ogromne. I naprawdę mam ogromną nadzieję, że czwórka nie skończy jako najgorsza gra z serii. Serio, bardzo bym chciała innemu numerowi to oddać, bo Simsy te czwórka mają potencjał, mają fantastyczny system budowy, tworzenia simów, okej. Fakt, nie ma zmiany kolorów mebli, ubrań. No dobra, idzie to jakoś przeżyć. Powiedzmy, idąc do sklepu typu IKEA czy Vox, też masz jakby pewną paletę tylko ubrań. Tfu, ubrań, mebli. Tam H&M to jest ten ubrania. No ale choćby do H&M-u. Nie możesz sobie wymyśleć, no ja w tym koszulka mi się podoba, ale wie pan co, proszę mi ją zafarbować na seledynową zieleń albo taką w kolorze marihuany. Nie, to tak nie działa. Żeby tak zrobić, to musisz wydać tyle kasy, że sorry, ale nakarmiłoby się w tym momencie przez rok jednego Chińczyka. No, taka prawda. Więc zobaczymy, jak to będzie. Odnośnie budowy, bo tak się rozkręciłam z wszystkimi tematami dookoła, simowymi tematami, zanudziłam ludzi, a tutaj łazienka się tworzy i był pokój różowy, i był pokój z motywem zielonym, i był pokój brązowo-niebieski. Wszystkie starałam się takie trochę robić ogólne, co nie zmienia faktu, że wyszedł mi taki, powiedzmy, dla dziewczynek, dla dziewczynki, dla chłopaków i dla bliżej nieokreślonego nastolatka, który jeszcze nie wie, co chce mieć w dokumentach wpisane. Wykorzystałam również poddasze. Powiem wam, lubię taki klimat, że jest jakaś piwnica, jakiś zagracony garaż, jakaś szopa, gdzie powiedzmy Simsy trzymają te wszystkie zbędne rzeczy. Bardzo w rozgrywkach zawsze robię jakieś miejsce, żeby schować choinkę. Tak, chowam po prostu choinkę. Bo wiecie, w domu, okej, kupiło się żywe drzewko, żywe drzewko uschło i bach, wyrzuca się. Tak to najczęściej wygląda. A w Simsach? No cóż, jednak gdzieś to chować muszą.
No nic, dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że speedbuild się podobał. Zachęcam do subów, lajków, komentowania. No to co? Trzymajcie się, buźki, pa pa!